Cześć, witajcie, z tej strony Marcin i kolejna przygoda w Black Ops 3 multiplayer. Dzisiaj tak myślę, żeby zagrać sobie 1-2 meczyki deathmatch i jakiś meczyk właśnie w dominacji. Dominacja jest dosyć fajna, więc myślę, że te dwa tryby sobie dzisiaj ogarniemy. Zaczniemy sobie od deathmatchu. Mam nadzieję, że nam szybko znajdzie. O, no, szybko nam znalazł ludzi. Ta plansza jest spoko, Infection, mapka jest naprawdę fajna. W styczniu jakoś ma wyjść dodatek do Black Opsa trójki, więc już niedługo będą nowe mapki. Może jakieś nowe bronie, zobaczymy, co nam tutaj deweloperzy zafundują. Jak ja mam ustawione w klasie wszystko? Tak jak powinno być, myślę. Założymy sobie tłumik. Zamiast celownika mamy tłumik. Tego bym się nie chciał pozbywać, bo to jest fajna rzecz do niszczenia urządzeń mobilnych wroga, typu jakieś tam BSP, jakieś tam, nie wiem, działka, które gdzieś tam ustawiają i tego typu rzeczy. No i zawsze jakieś dodatkowe punkty, a mało kto, zauważyłem, w ogóle niszczy te rzeczy, więc zawsze jakiś jeden musi trafić, padło na mnie. To niech tak jest. Nadal mamy podwójne PD, bardzo mi się to podoba.
Deathmatch.
To super, więc warto się pobawić. Ja sobie tu pobiegnę w prawo.
Break their will to resist.
Warto tutaj pobiec i tu znowu w prawo. Widać, że to nie tylko ja wpadłem na ten pomysł. Mamy tutaj jakiegoś dzióbka? Mamy. I mnie zabił. A to nowość. Ale to nic, my się nie będziemy zrażać takimi rzeczami. To drobiazg jest. Dobra, naginaj tu, panie. No, dobra.
Smoke checked.
Mamy snajpera tutaj. Dopadłeś go? Ja go dopadłem.
Assassin neutralized.
Ha! Chyba zabrałem ci fraga, sorry. Jeszcze go nie dopadłem? Niemożliwe. Aż kurczę. O, awansik skoczył, milutko. Milutko. Gdzie my jesteśmy? Aha, tutaj jesteśmy. Gin.
Flame unit.
Doused.
Dobra. Sorry, chłopie. Mamy tu gdzieś przeciwników? Nie. Okienko są. O loś, jaki street, no nie wierzę. Tam by trzeba było się dostać. Bo oni tu będą wybiegali. Czaimy się na nich. No. Dobra, nasi tu wbiegli, dobra. Niech jest tak, jak jest. Tam nasi posprzątali. Spróbujemy coś zorganizować z tej strony. O! Oj, oj. Ilu ich tam było? W każdym razie więcej niż mnie. No.
Spectre down.
Dobra, mamy gościa. Nic tu nie słychać. Nikogo nie widzę. Nie słyszę. Gdzieś słyszę jakiś tłumik. Aha, to nasi. Pójdziemy sobie tutaj. Za nami są nasi, więc przeciwnicy muszą być gdzieś tutaj. Pewnie się niecnie ukrywają podstępnie. Zdradziecko.
EKIA.
Dobra, udało się. Przeładuj. No, serio? Co się stało? Nie no, jakaś...
54I special issue.
O, jest rewolwer. Miło. Lubimy rewolwer. Ach, i co? Łyso ci? Ha, ha, ha!
No second chances.
Pięknie. Ojoj, ojoj, co to było tutaj? Dobra, wygarnęli go. Tam jest nasz. Więc jest gitara. Jest. Chyba go zabił. Dobra, udało się.
Smoke check. Care package awaiting orders.
BSP. No dobra, to jest głupie miejsce. Bardzo głupie miejsce. Ja pierdzielę, no. Frajerstwo niesamowite. Mam nadzieję, że mi się... Kurde, no chciałbym tą moją paczkę przejąć, tak? Ach, kurczę. Chyba mi się nie uda tej mojej paczki przejąć.
Friendly UAV inbound.
Dobra, friendly jest spoko. Tam są nasi.
Bring it down.
Threat neutralized.
Jeden pad. Nikogo nie ma.
Counter UAV inbound.
Counter UAV. Dobra, trzeba to gdzieś tutaj dorwać. To Counter UAV.
Hostile HCXD in your AO.
Gdzie to jest? Kurna mać. Zaraz zginę, jak będę tak robił. Ale się wystraszyłem, naprawdę.
HCXD deployed.
Aha, deploy, dobra, to my sobie pójdziemy tutaj. Skoro my zaczynamy z tej strony. Widać? Widzę cię, słyszę cię. Wyjdź.
Scratch that.
Oż, mnie zaszedł. Dobra, spoko. Nie zrażamy się, walczymy. Idziemy se tędy. Tu są.
Hostile care package overhead.
Zerknijmy tutaj. Gwizdnąłeś im paczkę? Bardzo dobrze. Aha, dobra, to ja sobie pójdę tutaj, jak ty tam latasz. Gdzie są przeciwnicy? A, tu są przeciwnicy. Hej, hello. Ha. No to się doprosiłem. Dobra, spoko, pójdziemy tędy. Nie ma tu ziomków. Jest tu.
This battle is ours to lose.
Czy nie?
Don't!
Wydawało mi się. Plecy, plecy. Aż kurcze. Chyba mi się dobra pasta skończyła. Czasem żałuję, że nie mam granatów.
UAV inbound.
Plecy. Tutaj gdzieś jest. No nie wierzę, kurde. Ja pierdzielę. <laughs> Jaki street. No okej.
Friendly counter UAV inbound.
Friendly counter UAV. Ach, ale zwycięstwo.
They were no match for us. Mission successful.
Jest gitara.
The 54I will never yield.
2700 punktów. Jest okej.
Enemy spotted.
Ale go jeszcze podjarali, widzę tutaj. No ale wygraliśmy.
Get back to boot camp.
Ale jest trzecie miejsce. Super. Jest trzecie miejsce, jesteśmy na podium. 12 do 10. Zawsze to miłe, jak jest więcej ofiar niż zgonów. No i wskoczył awansik, co mnie bardzo cieszy. Hunted. O, Hunted jest też. To jest moja ulubiona mapa. Jakoś ją lubię. Ile jeszcze czasu? 22 sekundy. No na razie mi się na tym ustawieniu, na którym mam dobrze gra, więc nie będę tego zmieniał. Wróć. Tutaj mam jakiś kolimatorek. Jeszcze snajperkami nie próbowałem grać. 2 sekundy. O, dużo ludzi na Huntedzie chce. Fajna mapka.
Team deathmatch.
No to działamy.
I will teach them to fear the 54I.
Fear's a valuable commodity.
Get kinetic.
Nie wiem, czy to jest teraz najmądrzejsze, co robię, ale ja sobie pójdę środkiem. Podwójny PD. Dobra. O, skąd to było? Muszę sobie podgłośnić trochę. Będę więcej słyszał. Oj, ale zrobił ślizg. Genialny. Tam ktoś zginął. Tu ktoś chyba chce wbiec. Okno puste.
Sniper! Get down!
Assassin neutralized.
No, czyżby była zmiana spawnów? Chyba tak. O, shit, shit! <clears throat> No. Ład na przeładowaniu mnie dorwał, niestety. Ożeż ty! Schowaj się. Jesteś gdzieś tu? Aha, to ja, dobra. Dobry. Ożeż ty! Dobry delikwent. <clears throat> Dużo mi nie brakowało, żeby go dorwać, ale dał radę. Poszedł tam. <clears throat> Pościgamy go.
Be advised, hostile UAV incoming.
Nie ma tu. Nie wiem, gdzie poszedł. Kurde, właśnie. Ta zmiana tej broni to mnie normalnie dobija tutaj.
Be advised, hostile counter UAV is online.
Co będą nas podglądywać, nie?
They're done.
Dostał! Nie ma kurna, że boli. Oh shit. Biegnij, biegnij! Dobra. Dobra, rozwaliliśmy ich, co prawda z moją ofiarą, ale to nic. Nieważne.
Obliterate all hostiles.
O kurde. Mam nadzieję, że nie zaskoczyło. Nie, super. Widzę, ktoś tutaj ostro tłucze. To jest swój. Posieku, dobra. <laughs> Ale ja pierdzielę, ale wyczucie czasowe. Równo żeśmy się wykluczyli. Ach, był szybszy.
Friendly HCXD deployed.
<clears throat> No dobrze, był szybszy to był. Przecież się nie powieszę.
No, góra.
Ruin down.
Dobra. Jednego mamy ze sobą.
Rock.
Trzech było, nie było szans. Dobrze, chociaż jednego ubiłem, cholera. Dobra, udało się. Pokaż się tu.
Reaper KIA.
Dobra.
Ruin down.
Ale się wystawiłem. Kurde, skupiłem się na tym jednym. Pójdziemy sobie tędy. Boczkiem, boczkiem. Mały ślizg. Damy radę tutaj, nikogo nie ma.
Sniper!
HCXD inbound.
Kurczę. Ja ci mendo dam tu do mnie strzela. Gdzie jesteś? Pokaż się tylko, tchórzu jeden. Co za menda.
Hostile UAV spotted.
Pędrak jakiś. Od razu na glebę się położył, cwaniak.
They're beating us. Turn the tide.
No chodź tu. Aha, to swój, dobra. Aż kurnam chata! Dobrze żarło i zdechło.
Hostile UAV above.
Annihilator ready.
Jest hostile UAV, pokaż mi to.
Seraph down.
Ajajajajaj. Gdzie ja tutaj zaczynam? Widzisz ich hostile UAV? Jest. Przełącz!
Dopadł go? Nie, niestety nie. O, ale wygraliśmy.
You made the entire CDP proud.
Jest ok.
There was never any doubt.
Dobra. O, gościu z miotaczem. Ale dwóch załatwił, zanim zginął. No to nieźle, nieźle.
I will bury you.
Chyba jakiś Polaczek na pierwszym miejscu. Bardzo mi się to podoba. 10 do 13. No trochę gorzej nam poszło teraz. Ale to nic. I teraz zrobimy sobie dominację. Dobra, wyjdźmy do lobby. I dominację teraz. Nie hardcore, nie. Dominacja. Będzie coś, czy nie? Tak z rana może być różnie. Może coś znajdzie. A właśnie. Może być kłopot. Ktoś tam jest, jedna osoba. Wyszła. Dobra, nie tracimy czasu. Wracamy na deathmatch. Hunted, super. Czyżbym trafił do tych samych? Raper Fish kojarzę. No i dobrze. A po naszej stronie dwóch Purifier jest.
Team deathmatch.
Czyli tych kolesi z miotaczami.
Fired up and ready to burn.
Cause chaos. Make my life easy.
Break their will to resist.
A tak se strzeliłem. Środkiem, środkiem, okienko. Ach, kurcze pieczone.
Pokaż mi tutaj gościa. Chyba go zamietli. Dobra, spoko. Oj, ktoś tam go poczesał. Nie widziałem go w cieniu. Kurcze pieczone. Dobra, ktoś go zdjął. Widzę sieka gościu. O kurczę, ale mnie zaszedł. Nie słyszałem go. Tam się gdzieś strzela.
Ruin down.
Haha, udało się. Przykampiłem trochę, co prawda.
They're done.
Ale to nic. Nie czuję jakoś skrupułów z tego powodu.
Smoke checked.
Be advised, hostile care package overhead. Be advised, hostile UAV incoming.
Osłaniajcie mi dupę.
Hostile counter UAV above. Radar is down.
Ice.
Aj, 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 aj. Prawie się udało. Ale jak wszyscy wiedzą, prawie robi jakąś tam różnicę. Nawet dosyć sporą. Ładna wymiana ognia, bardzo ładna. Nasz czy ich? Kurna, zwiał. Ktoś mi dupę uratował.
4I special issue.
Chyba komuś zgwizdnąłem fraga. Dobra, tu są nasi.
Sniper!
Pokaż się.
Flame unit doused. Yeah.
Firebreak KIA.
Bo będzie zmiana tych spawnów teraz. Coś czuję. Jest wymiana ognia. I niestety nasz poległ.
Firebreak down.
Ale wylazł tutaj jakaś menda. No. Właśnie tak czasem jest, kurno, człowiek chce zrobić ślizg. Kolimator jest fajny, bo kurde nie zasłania widoku, a celownik mechaniczny już niestety tak. Potrafi być kłopot wtedy.
Hostile UAV spotted.
Kurna mać, no. Niefortunnie. Gdzie jest ten hostile UAV? Jest. Giń.
Be advised, hostile counter UAV is online.
Pokaż. Matko, co tutaj tak wali? Ani razu go nie trafiłem? Aż mi się to we łbie nie mieści. Spierdzielił mi.
Letting down the pack.
Ach, kurde. Wnet by wyszło. Ale nas pozamiatał. Ale nas pozamiatał. Ładnie mu weszło, naprawdę mu ładnie weszło.
Hostile UAV above.
Ja pierdzielę, jeszcze hostile UAV mi tu potrzebny.
Annihilator ready.
We failed in our objectives.
Ajajaj.
Stand by for reassignment.
The 54I won't accept defeat.
No.
Na ślepo strzelał? No, chyba na ślepo trochę strzelał.
Mess with the best, die like the rest.
Trzecie miejsce, 8 na 10. No cóż. I tak bywa. No pokażcie staty, pokażcie staty. Celownik laserowy wskoczył, bardzo dobrze. Okej, moi drodzy. To co? Ja się z wami żegnam. Jak się podobało, łapki w górę dawajcie, będzie mi bardzo miło. Komentujcie, piszcie, jeżeli macie jakieś uwagi, rady i tego typu rzeczy. Na razie się z wami żegnam, trzymajcie się na razie, cześć wam.